I otrzymam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o agentach, bo trochę wracają ceny agentów, także powiem co i jak. Zapraszam was na stronę Sell Your Skins, bo tutaj swoje skiny możecie sprzedać, a z kodem Kebus odbieracie 5% bonusu do takiej transakcji, także serdecznie polecam. Wpadajcie na stronkę, jeżeli potrzebujecie sianka, wymienić swoje skiny na prawdziwe pieniądze, no to strona jest do tego idealna. Link zostawiam wam oczywiście w opisie i wpadajcie. A my dzisiaj przechodzimy do agentów i do omawiania tego wszystkiego, dlatego że ja jakiś czas temu pamiętam, że mówiłem, że agenci spadają i że być może warto się rozejrzeć, tak żeby mieć agentów nawet jako play skiny. No nie, żeby tam nawet nie pod inwestycje czy coś, tylko żeby gdzieś tam sobie tych agentów trzymać, jeżeli gracie w CSK, no wiecie, tak przy okazji. No i ci agenci, powiem wam, że na przykład ten u mnie zaczyna robić odbitkę, ten niestety no nie za bardzo, aczkolwiek on się trochę mniej sprzedaje. A w każdym razie specjalnie sobie wziąłem stronę z agentami, tak żeby wszyscy agenci byli. No i w sumie gdzie nie wejdziecie, to większość tych agentów rzeczywiście odbija, więc jest to całkiem miłe popatrzeć, jak to wygląda. No i jeżeli oni dobiją jeszcze trochę ceny, to być może warto flipować. No na ten moment ja bym jeszcze nie flipował, bo musielibyście kupować po naprawdę niskich cenach. Musiałoby wam się udać akurat w megadołku, żeby to kupić. Na przykład takiego, no nie wiem, za 38 musielibyście pewnie kupić. Tak mi się wydaje. Możemy to sprawdzić. Powiedzmy za 38 i to jest 52. No za 50 powiedzmy by się sprzedał. No to byście zarobili, no. No czyli no tak wiecie, serio musiałoby się przyfarcić. Także no tak naprawdę na jakiego agenta nie wejdziecie, to widzicie, że jest wzrost. O, tutaj na przykład jest troszeczkę zarysu, co się dzieje dalej, więc mamy lekki spadek. No myślę, że one będą sobie teraz tak wahać się, nie? Tak będą oscylować. Wiadomo, jest pompa, jest super wszystko, każdy się cieszy. No ale potem pewnie jakiś lekki spadek nastąpi. Natomiast to będzie lekka korekta. Tutaj w ogóle co się stało. No to dzisiaj akurat. No czyli widzicie, niektórzy jeszcze wybuchają, więc sprawdzajcie agentów. No tutaj to w ogóle jest banger, nie? Tutaj to jest banger. Także serio, sprawdźcie swoich agentów. Jeżeli macie takiego bangera, jak pokazałem przed chwilą, to no rozważcie sprzedaż. Jeżeli was zadowala kwota, za którą macie sprzedać, no to serio rozważcie, bo jest to spoko moment. A myślę, że oni jeszcze będą dostępni w takich cenach. Zobaczymy kiedy, ale myślę, że jest na to szansa. No, także sprawdzajcie swoich agentów, taki w sumie morał z tego filmu. I to na tyle, trzymajcie się. Yo!